Nie czekam na świętego Mikołaja, czekam na tatę.
Cześć, nazywam się Rafał Cieszyński, jestem i uwielbiam być tatą.
Nazywam się Jakub Żółciński i to, co najcenniejszego mogę dać mojej córce, to poczucie bezpieczeństwa i bezgraniczną miłość.
Nazywam się Piotr Zelt. To, co mogę dać najcenniejszego mojej córce, to między innymi wsparcie w każdej sytuacji.
Cześć, jestem Piotr Liroy Marzec, a to, co mogę dać swoim dzieciom najcenniejszego, to między innymi miłość, uwaga i wsparcie dwadzieścia cztery godziny na dobę. Jestem tatą.
Nazywam się Dawid Malec. To, co mogę dać mojej córce, to przekonanie, że poczucie własnej wartości jest w niej niezbywalne i nigdy nic, co usłyszy, kogokolwiek spotka na swojej drodze, nie zmieni tego.
Nazywam się Adrian Banaś i to, co chciałbym przekazać najcenniejszego mojej córce, to odwaga, pewność siebie i bezwarunkowa obecność.